Pan Dariusz Pasieka, znakomity trener piłki nożnej. Panie Dariuszu, co pana sprowadziło na dzisiejszy mecz pomiędzy Lechią Gdańsk a Śląskiem Wrocław?
Ja nie tylko jeżdżę na mecze Ekstraklasy, ale też staram się na innych ligach być, bo, ponieważ w tej chwili jestem bez pracy i myślę, że pewne obserwacje, pewne spostrzeżenia gdzieś tam pewnie w przyszłości się przydadzą. Dlatego to jest powód tego, dlaczego jestem akurat dzisiaj w Gdańsku na meczu, albo byłem.
Jest pan mocno związany właśnie z Trójmiastem. Chciałby pan wrócić jeszcze do klubu, do Arki Gdynia?
Oj, wie pan, w naszej pracy to jest tak, że co się chce, to nie zawsze się spełni. Nieraz życie całkiem inaczej pisze scenariusz i tutaj na pewno na, na różne opcje człowiek jest otwarty. Ja spędziłem tutaj akurat w Gdyni dziewiętnaście fajnych miesięcy. Na pewno będę wspominał za każdym razem derby Trójmiasta. One akurat w tej konstelacji, jak dzisiaj jest ligowej, nie mogą się odbyć, ale myślę, że przyjdzie czas na to, że będą w Ekstraklasie derby Trójmiasta, bo to wszystko, pamiętam, wszystkich tutaj elektryzowało, wszystkich ludzi strasznie napędzało i były to fantastyczne momenty. I myślę, że będzie ten moment, kiedy znowu ten stadion, który tutaj jesteśmy na P G E Arena i ten stadion, który, który jest w Gdyni, wypełnią się i będą, będą to święta piłkarskie dla całego Trójmiasta.
Jeszcze wracając do meczu, jak ocenia pan styl Lechii Gdańsk? Zupełnie inaczej grają teraz piłkarze niż w poprzednich meczach.
Mi się szczególnie końcówka podobała. Ostatnie pół godziny mi się bardzo, bardzo tutaj w wykonaniu drużyny Pawła Janasa podobało, gdzie y, tutaj akurat y, trener rzucił wszystko na jedną szalę. Y, stworzono naprawdę kilka fantastycznych sytuacji. Myślę, że akurat drużyna Śląska może podziękować bramkarzowi Kelemenowi, który w kilku sytuacjach zachował się fantastycznie i, i, i obronił właściwie ten jeden punkt dla drużyny Śląska, bo z przebiegu gry myślę, że akurat Lechia była drużyną lepszą, grającą szybciej i, i stworzyła sobie po pierwsze o wiele więcej sytuacji bramkowych, a jak to w piłce jest, nie zawsze, nie zawsze niestety to powoduje, że się mecz wygrywa, chociaż trzeba też podkreślić, że długi czas drużyna Śląska grała jednego zawodnika mniej i tu im na pewno było trudniej.
Życzę powodzenia w znalezieniu pracy. Ma pan już jakieś konkretne propozycje?
Nie, dzisiaj w tej chwili się nic nie dzieje, czekamy, co się będzie w przyszłości gdzieś tam działo, organizowało, a jak przyjdzie taki moment, to wszyscy zostaną poinformowani.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.